Dobra, czas podpiąć tą kierownicę. Welcome! Będziemy s-, porobimy sobie jakieś parę tych. Wiecie, co to jest B M G w ogóle? Co to za gra? To jest... Na tym polega, że się rozpierdalasz autami. W sensie nie można się rozpierdolić autami. W sensie, jak się... Jak, jak wpierdolisz, jak wpierdolisz się autem gdzieś, to jest koniec. Generalnie. Eee, okej. Dobra, musimy trasę skończyć, tak? Patrzcie to! Ło kurwa! O ku-, Ej, dobra, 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 dobra! Dobra, czekaj, jeszcze raz. Teraz patrz. Patrz to! Kurwa, jak on zarzuca! Dobra, chuj, skrót! Dobra, jedziemy. Proszę państwa. O kurwa, jaki zakręt! Ło kurwa! Jadę! <laughs> Spokojnie, patrzcie teraz, patrz teraz. Na spokojnie. Tu się, o, pyk. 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 Kontra. Proszę państwa, zero poślizgu. Dobra, teraz robimy to, patrzcie to. Nie zatrzymuję się nawet. O kurwa, może jednak... Patrzcie teraz.
Co ty kurwa chciałeś się ścigać?
Tak, chciałem się ścigać. Ej, no kurwa, czemu mi w krzaki pcha? Ej! Kurwa, dobra, no bo nie ściągnęło mnie w tego. Ściągnęło mnie, ściągnęło mnie, jeszcze raz. Los tak chciał? No ja nie wiem. Ja tak nie jeżdżę w realu. Ja tak nie jeżdżę w realu, poważnie. Ja jeżdżę w chuj lepiej. Bo tu nie ma tego, bo tu jest, wiecie co jest? Ta kierownica jest taka... Yy, nie ma tego. Wspomagania ta kierownica. Dobra. Nie, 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 nie! Dobra, muszę się skupić. Kurwa, jak mnie zarzuca, no kurwa, szyba do wymiany. Kurwa, zablokowałem się w bucie! Nie! Teraz to robię na luzaku. Patrzcie to. Jedną ręką. Bokiem. Nie, proszę nie! Co jest? Nie, no jadę, jadę autem waszego starego? Go! Wow! Ale kurwa... W, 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 pra-, w lewo? Kurwa, no nie, no przecież... Dobra, to się nie liczy, jeszcze raz. To, to był taki, wiecie, testowy. Ej, czemu miał to w prawo? Dobra, bez przesady. Lewo? Tu? No jak? Którędy? Tu? Co? Jak? To jest nie po...
Ja pierdolę, to nie ma wspomagania ta kierownica! Nie! Ukrawężnik! A! Jak ta kierownica źle chodzi! Przysięgam, tu się nie da prowadzić! Nie!
Let's go.
Czas mi się skończył! Nie! Nie! Speedrun. Speedrun. Okej, czyli trzeba ukończyć wyścig bez yy, wpadnięcia w poślizg. Let's go. Ej! Kurwa, nie myślałem, że aż tak! O kurde! Haha, wyjebał się! Ej, no co ty robisz? Co ty robisz? E! No daj mi przejść... Wy jesteście niepoważni! No kurwo głupia. No ty jesteś... Dobra, jeden się wykurwił. Mamy szansę. Nie no. Witam serdecznie na pokazie kaskaderskim. Nie! I teraz! Let's go! Ale kurwa trik! Lecimy! Coś nie tak. Co to ma być? To chyba jest coś zbugowanego. Ej! Dobra. Mamy pościg. Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Kurwo! Wow! Dobra, to był test. Hamuję, ponieważ jeździ bardzo nieostrożnie. Wow! Kurwa! Co się dzieje? Halo, proszę pana, niech pan się zatrzyma! Staram się wyminąć cel. Wpada w poślizg, ja też, w barierkę. Niestety nie udało się. Próbuję wykonać manewr pit. O kurwa! Spadłem w poślizg, ale... W drzewo! Żyję, żyję! Zgłaszam się! Wpadłem w poślizg! A! Zostałem zaatakowany! Podjeżdżam do podejrzanego. Hamuję, aby zminimalizować niebezpieczeństwo na torze. Ale kurwa kickflip! Ramuję go, ramuję go! Mam go!
Tak to się robi. <laughs> Ta mapa polega na tym, że nie ma, nie ma, się, nie ma paliwa i zjeżdżasz w dół i bez paliwa musisz dojechać do yy, stacji. Dobra, patrzcie to, to jest easy. Parnego. Ej, ej, ej! Nie o to chodziło. Miałem dojechać na stację. Dobra, jeszcze raz. Słyszę tylko wiatr w oczach. E, kurwa, w, e, we włosach. Czas płynie wolno. Czemu w ogóle laweta cię puszcza, może cię podwieźć? Bo mi daje challenge życiowy, po prostu, bo ja jestem milionerem i mam za łatwo w życiu i mówię, a, kurwa, zjedź se sam, lamusie. Nie! Czemu on zaciągnął, kurwa, ręczny? To nie koniec? To nie koniec? Dalej? Do jakiego kurwa garażu? Do garażu? Dobra, kurwy! Jaki kurwa garaż? Ja pierdolę, to jest jakaś myjnia jebana! Teraz muszę tylko się nie rozjebać. Widzę to. Widzę. Sukces w zasięgu ręki.
Ale gorąco! Przecież nie ma! Sam mówiłeś przed chwilą, że został sam!
Piękne zwycięstwo! Wszystko mam na full! Proszę państwa, wszystko na full.